Hej, cześć. Gosia, serdecznie Cię pozdrawiam i zapraszam na rozmowę taką z nami <laughs> wspólnie. Będziemy dzisiaj mówić na temat, co znaczy mowa sercem. Jest wiele mów, ludzie rozmawiają w różny sposób, ale najważniejsza jest modlitwa i rozmowa w ogóle, rozmyślanie serca. Co to znaczy? Czym się różni modlitwa, rozmowa serca od rozmowy wszelkiego rodzaju innej rozmowy umysłem, myślami, emocjami? <laughs> Słowo Boże mówi, że wiele może usilna modlitwa sprawiedliwego, usilna modlitwa z serca. I tak jak opieramy w ogóle wszelkie nasze poglądy w ogóle nie na sobie, tylko na tym, co mówi Bóg. Bóg mówi, na początku było Słowo, Słowo było Boga i Bogiem było Słowo. Więc zobaczymy na to, co mówi Bóg po prostu przez swoje Słowo. I Jeremiasz w Starym Testamencie, pierwszy rozdział, mówi nam tak, że Pan skierował do mnie następujące słowo. Zanim ukształtowałem Cię w łonie matki i znalazłem Cię, nim przyszedłeś na świat, poświęciłem Cię, prorokiem dla narodów ustanowiłem Cię. Czyli Bóg od samego początku ma przeznaczenie dla Ciebie i dla mnie. Jest zapisane w niebie, kim mamy być, co mamy robić, co mamy czynić w życiu. I naszym zadaniem, Twoim i moim, jest odkrycie, bo Słowo mówi, zanim ukształtowałem Cię w łonie matki, znałem Cię. Mówi, wow, <laughs> Bóg zna i mnie i Bóg zna, zna i Ciebie. I po prostu ukształtował nas i Bóg nas zna. To, co jest w niebie, że w momencie po prostu poczęcia Bóg włożył życie w nas i On wiedział, co, kim po prostu będziemy. To jest niesamowite, że my wiemy, my może nie wiemy jeszcze, ale Bóg wie, kim faktycznie mamy być na ziemi. I naszym zadaniem jest odkryć tutaj po prostu to, co jest w niebie, na ziemi, żebyśmy mogli być sobą, żebyśmy mogli być tą osobą, którą faktycznie jesteśmy przeznaczeni przez, e, przez stworzenie, przez Stwórcę naszego, bo my jesteśmy stworzeniem Jego, a Stwórca ma cel. Prawda? Tak jak każdą rzecz, która jest stworzona, na przykład odkurzacz, ten, kto stworzył odkurzacz, to miał cel, żeby to odkurzało, żeby kurze wyczyszczało, prawda? E, Kto stworzył w ogóle magnetofon, żeby grało, żeby C D grało. Książki ktoś wymyślił, żeby można spisać i czytać. Także każda rzecz ma swoją funkcję. Nie można użyć magnetofonu do sprzątania podłogi, <laughs> bo to nie będzie działać. I odwrotnie, nie można użyć odkurzacza na przykład, żeby w ogóle grać muzykę. Ok? Także każdy z nas ma przeznaczenie. Ty masz swój cel i ja mam swój cel. I często jak idziemy drogą, która nie jest drogą naszego celu, robimy coś, co nie jest zgodne z naszym sercem, to się będziemy męczyć, będziemy się denerwować, nie, nie, nie będziemy mieć supernaturalnego spokoju, takiego spokoju w sercu. Ale jeżeli odkryjesz, kim faktycznie jesteś, do czego Bóg cię przeznaczył, ukształtował, poznał cię, dał, On cię znał, żebyś ty mógł poznać faktycznie, kim jesteś. Więc naszym zadaniem na ziemi jest poznanie, kim jesteśmy i żebyśmy mogli po prostu pójść tą drogą i wypełnić, co, kim faktycznie jesteśmy.
I dlatego mowa serca jest bardzo ważna. Dziecko mówi, co ma w sercu. I my musimy pozwolić dzieciom, żeby po prostu mogli dalej odkrywać to, co mają w swoim sercu. A wiara, umożliwianie możliwości dla nich, żeby mogli to robić i mówić, to odkrywa drzwi. I dla, tak samo dla nas, że jak my czujemy się w miejscu bezpiecznym, otwieramy się, mówimy o rzeczach, przełamujemy się, łzy nam lecą z oczu, płaczemy, krzyczymy, <laughs> cokolwiek. Bóg chce nas uwolnić do miejsca, gdzie po prostu, gdzie możemy być sobą i możemy mówić, co jest w naszym sercu. Oczywiście nie raniąc, nie raniąc innych, ale budując, ale równocześnie nie tłumiąc swojego wewnętrznego ja, bo każdy z nas jest przeznaczony do danego celu. I tak jak Jeremiasz właśnie mówi, że przeznaczył nas Bóg do danego celu. I my mamy o tym ogłaszać. I to zaczyna się od tego, że zaczynamy poznawać, kim jesteśmy. I to jest w sercu. Generalnie wiesz na przykład, co masz robić. Masz taki instynkt, który jest w twoim sercu i, i wiesz w danej sytuacji, o, o, to dobrze, to niedobrze, prawda? I czasami w ogóle nie idziemy za tym, co dobrze, bo boimy się ludzi, ale często też idziemy. I odkrywamy, mówimy, wow, jak to dobrze zrobiłem, bo poszłem za swoim sercem, prawda? Jesteśmy wtedy zadowoleni z siebie. E, także to jest bardzo ważne. I przeczytamy jeszcze z tego Jeremiasza jeszcze raz dalej i dalsze rozdziały. Jeremiasz jeden od wersetu czwartego ponownie. Pan skierował do, do mnie następujące słowo. Znaczy do mnie, do ciebie, do nas, ok? Zanim ukształtowałem cię, ciebie w łonie matki, znałem cię. Mówię, wow, to możemy nad tym myśleć cały rok. Mówię, Boże, Ty mnie znasz i pokaż mi faktycznie, kim mam być, co mam robić, kim jestem. Zanim cię, zanim cię ukształtowałem, znałem cię. Zanim przyszedłeś na, zanim przyszedłeś na świat, poświęciłem cię. Prorokiem dla narodów ustanowiłem cię. Mówimy, wow, to jest duże słowo. <laughs> To Bóg ma dla każdego z nas. I rzekłem, ach, Panie Boże, przecież nie umiem mówić. Ja jestem młodzieńcem. I czy my tak wiele razy po prostu Bóg nam daje jakieś duże plany, czasami mamy wizję, czasami mamy jakiś taki instynkt w sercu albo takie zamiary, w ogóle plany, marzenia w naszym życiu. Czasami może mieliśmy sen, który Bóg nam dał, czy wizję, czy w ogóle słowo usłyszeliśmy. Czasami Bóg mówi w różny sposób, mówi, mówi głośno, mówi cicho, mówi do naszego wnętrza i pokazuje nam, kim faktycznie jesteśmy i, i mówi do nas. A my mówimy, Boże, ale ja jestem za młody, Boże, ale ja się nie nadaję, ale ja nie umiem. My patrzymy na swoje własne ja, na to, co my możemy, a Bóg mówi, ja Ci daję moją siłę, kim ja chcę, żebyś Ty był i kim ja, co ja włożę w Ciebie. Także przestańmy patrzeć na siebie, bo siła nasza jest od Boga i bądźmy tą, oso- tą osobą, kim faktycznie Bóg nas przeznaczył, ok?
Także Pan powiedział, nie mów, że jesteś, jestem młodzieńcem, gdyż pójdziesz do kogokolwiek cię poślę. Mówimy, okej, Panie, <laughs> idę, chcę iść. Jeżeli Bóg cię przeznaczył na muzykanta, to będziesz śpiewać, automatycznie będziesz uwielbiać śpiewać. Ja próbowałam całe życie grać na jakimś instrumencie, krew mi aż leciała z palców na gitarze, uczyłam się chyba za trzy lata. Nie nauczyłam się, bo to nie jest mój dar. Także przestań pchać na siłę w rzeczach, które nie są ci dane, a idź za tym, do czego masz, masz powołanie. I odkrywaj po prostu pragnienia serca. I nie bój się, bo Bóg zapewni na twojej drodze i ludzi, i zasoby, i finanse, i otworzą ci się niesamowite drzwi, bo kto idzie za przeznaczeniem Bożym, temu Bóg będzie błogosławił, bo słowo mówi, szukajcie Królestwa, a wszystko inne będzie wam dane. Więc w naszym życiu zacznijmy szukać Królestwa Bożego i przestańmy mówić, że jesteśmy młodzieńcem, ale mówmy to, co jest w sercu, to, co Bóg nam mówi. Nie bójmy się ludzi, ale ogłaszajmy po prostu, co chcemy robić, kim byśmy chcieli być. Jeżeli pracujesz w danej pracy i widzisz możliwości, że na przykład byś mógł robić coś innego, to powiedz Bogu, powiedz, powiedz dla ludzi, powiedz, okej, ja, ja mam pragnienie, żeby robić to czy tamto. I Bóg ci otworzy, w pewnym sensie Bóg ci otworzy, wcześniej czy później Bóg ci otworzy drzwi. Okej, także nie mów, że jesteś młodzieńcem, bo pójdziesz tam, do kogokolwiek ci Bóg pośle. <laughs> A Bóg ma dla nas przeważnie duże rzeczy, duże cele ma, okej? E, werset następny mówi, i będziesz mówił cokolwiek, co, co ci polecę. Nie lękaj się ich, bo jestem z tobą, aby cię chronić. Mówimy, wow, Bóg nas będzie po prostu chronić. Bóg nas będzie chronić w każdej sytuacji. I mamy po prostu być sobą. Także zachęcam cię, żebyś mógł spędzić czas w odizolowaniu, w miejscu ukrytym, tak jak rozmawialiśmy wcześniej na temat, jak po prostu poznawać wolę Bożą. Zamknij swoje drzwi za sobą i módl się do Ojca, który jest w ukryciu. A Ojciec, który w ukryciu jest, pokaże ci. Nawet jeżeli nie masz jeszcze Pisma Świętego, to znasz modlitwę Ojcze Nasz, bo jest wypisana na tablicy twojego serca. Więc zacznij medytować o tym, rozważaj każde indywidualne słowo i zacznij rozmyślać o tym, kim Bóg cię stworzył, jak On cię zna, do czego cię przeznaczył. I przestań mówić, że się nie nadajesz, że jesteś za młody, bo Bóg da ci siłę. To On w tobie jest większy niż cokolwiek innego. On przezwycięży góry twojej emocji, góry twojego rozumu, góry twojego i mojego intelektu. I to jest walka, ale walka jest o to, żeby to, co się nazywa rozum, głowa, <laughs> łepetyna, intelekt, żeby to zostało uświęcone, żeby to zostało posłuszne temu, co mamy w naszym sercu, a z naszego serca będą mówić usta. Także życzę Ci w ogóle wspaniałego odkrywania tego, kim faktycznie jesteś, bo to jest pierwsze zadanie, jakie możemy robić, a potem dalej możemy iść drogą przeznaczenia ku Panu, ok? Także wszystkiego najlepszego i e, powodzenia, żebyś po prostu mógł mówić, co masz w sercu, a Bóg będzie to honorował. Z Bogiem, Gosia.